Pewnego razu papież Pius dziewiąty oprowadzał pielgrzymów po Watykanie. Zadawano mu wiele pytań. Jedno z nich brzmiało: Wasza świątobliwość, który ze wspaniałych skarbów Watykanu jest najwspanialszy? Obecni tam pielgrzymi myśleli, że wskaże na jakieś bezcenne dzieło sztuki, jakim jest Pieta Michała Anioła. Inni zaś myśleli, że wskaże na jakieś malowidło Leonarda da Vinci. Tymczasem Ojciec Święty sięgnął do kieszeni i wyciągnął różaniec. Trzymając go wysoko nad głową, odpowiedział: oto najwspanialszy skarb Watykanu. Ten sam papież przy innej okazji powiedział: dajcie mi armię odmawiającą różaniec, a zdobędę dla Chrystusa z Maryją cały świat. Niech właśnie te słowa papieża pozostaną testamentem na obecne czasy. Stańmy przy Maryi i dla Pana Boga z Maryją zdobywajmy świat. Ten lepszy świat. No.
Święty Jacek, pierwszy dominikanin, założyciel zakonu dominikanów w Polsce, mawiał: kochaj Maryję z ufnością i proś o co chcesz. I to wszystko ma przełożenie, ponieważ różaniec naprawdę zmienia życie. Nasze życie, moje na pewno, zaręczam was, bracia, o tym. Wyszedłem z ciężkiej choroby alkoholowej, narkotykowej i z hazardu. Dzięki Bogu i dzięki Maryi trzymam się prosto. Chwała, chwała różańcowi.
Maryja prosi, żebyśmy odmawiali różaniec, bo w różańcu jest moc. Przez różaniec są cuda. To się aż w głowie nie mieści, jak ona nas kocha. Bo to też jest nasza mama. Także módlmy się na tym różańcu.
Różaniec to, kochani, jest taka prosta modlitwa, przesuwając w palcach paciorki, to tak jakbyśmy po takiej linie z supełkami wspinali się do nieba. Odmawiajmy różaniec.
Właśnie. Odmawiajmy różaniec każdego dnia. Ofiarujmy to wszystko Panu Bogu przez serce Matki Bożej. I właśnie Maryja nas poprowadzi do zwycięstwa. Maryja nas doprowadzi do samego nieba, bo naszym Zbawicielem jest i Królem tylko Jezus Chrystus.
I kochani, obojętnie gdzie jesteśmy na świecie, właśnie pokazujmy naszą wiarę, jakimi my jesteśmy właśnie Polakami wierzącymi i wierzymy w Boga. I walczmy, walczmy o nasz kraj i walczmy dla Pana Boga właśnie z Maryją.
Przez różaniec.
Przez różaniec. Pozdrawiamy Was serdecznie. Właśnie tu w kapliczce też modliliśmy się dzisiaj na różańcu. Pozdrawiamy jeszcze raz serdecznie wszystkich Was, tych, których znamy i tych, których też nie znamy, a może nas przez ten filmik też poznają. Z Panem Bogiem i Maryją.
I Maryją.
Amen.
Amen.
Właśnie modlitwa różańcowa jest potężną modlitwą na te czasy i zachęcamy wszystkich panów, gdziekolwiek są, aby także dołączyli się do modlitwy różańcowej, abyśmy bronili wartości chrześcijaństwa, abyśmy bronili Jezusa Chrystusa, naszych kościołów. Stańmy przy Maryi i dla Pana Boga z Maryją zwyciężajmy świat. Ten lepszy świat.